Cześć, witajcie w nowym filmie. Mówi się czasem, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Na całym świecie jest podobno ponad 950 milionów psów. Wśród tych psów są także takie wyjątkowe, które są bardzo rzadkie. Dziś pokażę Wam 10 psów, które rodzą się tylko raz na 1000 lat. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Już widzę, jak myślisz, że to musi być po prostu przerobione zdjęcie psa. Prawda? Nie. Rasa tego psa to Shih Poo, a ten konkretny pies ma na imię Yogi. Jak widać, jest bardzo unikalny. Ale jak to jest, że ten pies ma twarz podobną do ludzkiej? Niestety nie wiemy. Jego właścicielka Chantal Desjardins nie chciała stać się wiralem, gdy przesłała zdjęcie swoich dwóch psów, Yogi i Dari. Jeden pies wygląda słodko, podczas gdy drugi ma twarz podobną do ludzkiej. Niektórzy ludzie w komentarzach powiedzieli, że pies wygląda jak gwiazdy, takie jak Nicolas Cage, Paul Rudd lub Ed Sheeran. Którego celebrytę widzisz w twarzy psa? Numer 9. Kto nie kocha małych szczeniaków? Ale kiedy zobaczycie następującego szczeniaka, będziecie całkowicie zdumieni. Poznajcie Miracle Millie, samicę chihuahy, która złamała wszystkie rodzaje rekordów. Ten pies jest tak mały, że może zmieścić się nawet w filiżance do kawy. Urodziła się w grudniu 2011 roku i w chwili narodzin ważyła mniej niż pół kilograma. Jej niewiarygodnie wyjątkowy i mały rozmiar sprawił, że życie stało się wyzwaniem. Jej pyszczek był zbyt mały, aby matka mogła ją karmić, więc jej właścicielka Vanessa Semler musiała co 2 godziny zakraplać jej mleko do buzi. Mały piesek w końcu przeszedł od spania w łóżeczku dla lalek do spania w dziecięcym łóżeczku. Dziś ma zaledwie 10 cm wzrostu. Numer 8. Następny pies o imieniu Duncan Lou został nazwany na cześć Cindy Lou, świątecznej postaci z filmu Grinch Świąt nie będzie. Pies ten zdobył miliony serc swoją determinacją, słodkim uśmiechem i wyjątkowym wyglądem. Należy do rasy bokserów i rodził się z tylnymi łapami złączonymi ze sobą. Kiedy został adoptowany, miał 3 miesiące i od tego czasu rodzina bardzo o niego dba. Na szczęście przeżył po urodzeniu, ale miał też problemy autoimmunologiczne. Pies został nawet raz wyrzucony z samochodu. Ale ta historia służy jako inspiracja. Pies nie poddał się i nauczył się chodzić, a nawet szybko biegać, mając tylko 2 nogi. Bardzo mądry pies. Numer 7. Poznaj Quasimodo, owczarka niemieckiego czystej krwi. Pies został nazwany na cześć postaci z dzwonnika z Notre Dame i cierpi na niezwykle rzadkie schorzenie zwane zespołem krótkiego kręgosłupa. Jest to zaburzenie genetyczne, które występuje niezwykle rzadko. Kiedy pies na to cierpi, oznacza to, że ma krótki tułów i zakrzywiony grzbiet, stąd porównanie do postaci Quasimodo. Mówi się, że schorzenie to wpływa na klatkę piersiową, co sprawia, że wygląda tak, jakby pies nie miał szyi. Nie może też obrócić głowy, ale poza tym, jak normalny i szczęśliwy pies, zajmuje się swoimi codziennymi sprawami. Uwielbia być głaskany i przytulany, a także wie dokładnie, jak zmieścić się na czyichś kolanach.
Numer 6. Toby, owczarek australijski, jest również bardzo wyjątkowym psem, ponieważ ma nie jeden, ale dwa nosy. Został znaleziony przez grupę ratowania zwierząt, gdy błąkał się po ulicach Fresno w Kalifornii. Jego historia została opublikowana i tuż przed tym, jak grupa zamierzała go uśpić, myśląc, że nie przeżyje, przyjaciel zwierząt Todd Ray przygarnął go. Todd Ray nie jest zwykłym właścicielem psa. Jest posiadaczem rekordu Guinnessa za posiadanie największej kolekcji dwugłowych zwierząt, które adoptował. Kiedy zobaczył, że Toby ma dwa nosy, postanowił natychmiast go przygarnąć. Weterynarze myśleli, że Toby będzie miał problemy zdrowotne, ale ostatecznie potwierdzono, że jest w doskonałej kondycji. Mówiono nawet, że pies posiada niezwykle silny zmysł węchu, większy niż przeciętny pies. Uważa się, że potrafi on wyczuwać zapach od 10 tysięcy do 100 tysięcy razy lepiej niż człowiek. Jedną z jego umiejętności jest odzyskiwanie piłki z miejsc, gdzie nikt inny nie może jej zobaczyć. Numer 5. Owczarek niemiecki o imieniu Sandy urodził się w Grecji z niezwykłą deformacją, której nikt nigdy wcześniej nie widział. Przednie łapy Sandiego są bowiem nietypowo wygięte do tego stopnia, że na początku musiał chodzić na klatce piersiowej. Na dodatek jest też niedowidzący. Wydawało się, że nie ma wiele nadziei dla tego biednego psa, dopóki jego historia nie stała się wiralem. Po zebraniu pieniędzy został wysłany do angielskiego miasta Cambridge i trafił do schroniska dla zwierząt. Lokalny sklep zoologiczny podarował mu nawet nowe łóżko i zabawki. Sandy otrzymał całą miłość, uwagę i opiekę medyczną, której potrzebował i na którą zasługiwał. Po dwóch operacjach i różnych formach terapii był w stanie żyć normalnie. Numer 4. Jak myślisz, jakie są szanse, że twój pies rodzi się z dwoma pyskami, dwoma nosami i czteroma oczami? Ten przypadek jest bardzo rzadki i o ile udało mi się znaleźć, jest to jedyny pies, który kiedykolwiek miał dwie głowy. Pies należy do rodziny Huangal Ortiz, która mieszka w mieście Bagua w Peru. Byli oni zszokowani, gdy zobaczyli, że ich pies urodził 6 szczeniąt. Jedno z nich wyglądało zupełnie inaczej, gdyż wydawało się, że ma dwie głowy. Weterynarze uważali, że nie czeka go długie życie, ale cudem szczeniak, który w rzeczywistości jest bliźniakiem syjamskim, był zdrowy. Rodzina przysięgła, że będzie się nim opiekować i traktować go tak samo jak resztę szczeniąt. Numer 3. Wendy the Whippet jest światowej sławy psem, który stał się znany jako najsilniejszy pies na świecie. Była szeroko publikowana w mediach, w tym w New York Times, Today Show i Inside Edition. Wendy została również nazwana Arnoldem Schwarzeneggerem psów. Ważyła 27 kg i miała grube mięśnie, nawet wokół szyi. W rzeczywistości Wendy miała super rzadką mutację genetyczną, która sprawiała, że była dwa razy cięższa niż przeciętny hart, ale dodatkowo miała przeciętny wzrost i charakterystyczną wąską głowę. Jej mięśnie, choć czyniły ją silną i sławną, nie pozwalały jej biegać tak szybko jak innym psom. Nie potrafiła też łatwo skręcać. Niestety, dziś Wendy już z nami nie ma. Numer 2.
Atlas jest nie tylko największym żyjącym psem na świecie, jest również najłagodniejszym olbrzymem na świecie. Został on kiedyś nabyty od hodowcy w Missouri w USA i Atlas był jedynym psem w swoim miocie, który miał łapy zbyt duże, aby na nich chodzić. W pierwszej części swojego życia ten dog niemiecki ledwo mógł zrobić kilka kroków bez upadku. Sytuacja pogarszała się wraz z wiekiem i wzrostem. Gdy miał 6 lat, ważył aż 102 kg. Ponadto był również zastraszający przy 104 cm wzrostu. Rodzina Seajów, właścicieli Atlasa, często miała problemy z pomieszczeniem olbrzymiego psa. Kiedy się przeprowadzali, nie mogli znaleźć domu z korytarzem, przez który Atlas mógłby przejść. Jego obroże również musiały być robione na zamówienie. Weterynarz zazwyczaj musi do niego przyjeżdżać, ponieważ zbyt trudno jest go wsadzić do samochodu. Ale pies wydaje się być szczęśliwy, bo większość czasu spędza na leniuchowaniu w domu. Numer 1. Kiedy Turbo Rude Chihuahua urodził się, niestety brakowało mu przednich łap. W związku z tym pies musiał początkowo skakać. Kiedy miał 4 tygodnie, jego właściciele porzucili go, ponieważ nie byli w stanie dłużej się nim opiekować. Zamiast tego przygarnęła go asystentka weterynaryjna o imieniu Ashley Looper. Ashley już wtedy wiedziała, jak trudna może być opieka nad niepełnosprawnym psem. Udało jej się zebrać pieniądze, aby pomóc małemu psu żyć łatwiej. W rzeczywistości udało jej się zebrać ponad 3,5 tysiąca dolarów. Pewien projektant zaoferował zrobić wózek dla pieska wraz z niesamowitymi zielonymi kołami. Teraz piesek chodzi w dobrym stylu i bawi się jak każdy inny pies, tylko że ma zestaw fajnych kółek, które pomagają mu się poruszać. Jakiego macie psa? A może chcielibyście mieć? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.